Przełożony pisze wnioski o podwyżkę, ty ich nie dostajesz, ale masz na szansę na kasę z RODO i to nawet tak, że nie zrazisz do siebie pracodawcy. Standardem w firmie jest, że przełożony pisze opinię, uzasadnienie do naszej podwyżki, natomiast większość pracodawców ma to zorganizowane w ten sposób, że robi to jakaś komisja, żeby była w miarę obiektywna ocena. Do tej komisji często są zapraszane związki zawodowe. Kłopot w tym, że jak weszło RODO, zmieniło geografię i to nie jest tak, że każdy ze związków zawodowych może mieć dostęp do naszych danych, ponieważ jest to bardzo zależne od tego, czy jesteśmy członkiem jakiegoś związku zawodowego, albo czy po prostu poprosiliśmy ich o ochronę w tej względzie, albo przekazaliśmy im informacje. Natomiast sytuacja bardzo się skomplikowała, jeżeli jest kilku przedstawicieli związków zawodowych, a my nie jesteśmy przedstawi-, nie należymy do żadnego z nich, więc z tego tytułu chroni nas RODO, a oni nie mogą sobie tak wprost przetwarzać naszych danych. Wszyscy są przekonani, że jeżeli spółka wprowadziła uchwałę, że związki zawodowe mogą tam być, to z automatu mają prawo do przetwarzania naszych danych osobowych. Natomiast nie rozumieją, że nawet jeżeli do takiej komisji delegowany jest pracownik danej firmy, ale reprezentuje administratora, jakim jest związek zawodowy, to jego cele są rozbieżne i nie jest wtedy już pracownikiem pracodawcy, tylko administ- przedstawicielem administratora, jakim jest związek zawodowy, a to jest z punktu widzenia RODO całkowicie inna sytuacja. I nie ma sobie prawa tak przetwarzać naszych danych osobowych, jeżeli nie wyraziliśmy na to wyraźnej zgody. Kiedy uznamy, że nie nadano nam podwyżki, bo nie należeliśmy do związku zawodowego, albo należeliśmy do związku zawodowego, który był słabszy w negocjacjach, to mamy prawo zgłosić sprawę do UODO za naruszenie naszych praw i wolności. Pracodawca to administrator danych osobowych numer jeden, organizacja związkowa to jest numer dwa, druga organizacja związkowa to jest numer trzy. I teraz my na przykład nale-, nie należymy do żadnej z nich, więc ci nie mają prawa przetwarzać naszych danych osobowych. I w ten sposób możemy ich zgłosić do UODO bez zgłaszania pracodawcy. I wtedy UODO i tak rozdziela informacje na różnych administratorów i roz-, rozpoczyna inne przedsięwzięcia. Jedyną podstawą prawną ich tutaj przetwarzania tych naszych danych jest nasza osobista pisemna zgoda, że wyrażamy na to zgodę. Żaden regulamin nie może tego uregulować. To zgodnie z RODO musi być nasza indywidualna zgoda.
Drugim naszym wsparciem jest prokuratura i ustawa o ochronie danych osobowych, a dokładnie artykuł sto siedem, że nikt nie może przetwarzać, kto nie ma do tego prawa i podlega karze grzywny, karze ograniczenia wolności lub pozbawienia wolności. I teraz w zależności to są dane zwykłe, to jest do dwóch lat, jeżeli to są dane wrażliwe, to jest do trzech lat, a tutaj akurat informacja, że nie należą do związków zawodowych, przetwarzana w ten sposób może już stanowić, że to będzie do trzech lat. No w każdym razie nasza płaca i nasze dane osobowe to jest do dwóch lat i tutaj kierujemy konkretnie przeciwko na przykład pracownikowi firmy, ale reprezentującymi związek zawodowy w takiej komisji albo członkom komisji, którzy należą do takiej komisji, a nie są pracownikami. I tu możemy to już indywidualnie przekazać, jeżeli nie chcemy wchodzić w konflikt z naszym pracodawcą. Te sprawy są wtedy rozdzielone i tak szczerze powiedziawszy, pracodawca nawet może o nich nie wiedzieć, o ile się nie dowie ze związku zawodowego, który się poskarży o takie podejście, ale my mamy prawo do sięgnięcia po też taką drogę. Trzecią się ścieżką jest sąd i dokładnie powództwo z kodeksu cywilnego. I tu właśnie była ważna nasza strata finansowa. Naszą stratę finansową obliczamy bardzo prosto. Posiedzenie komisji, nie dostaliśmy podwyżki, wyliczamy, jaka to była kwota i tak zrobione. Jeśli przeszliśmy trzy takie cykle, no to możemy sobie sumować, ile by było przez to, przez pierwszy rok, drugi rok, trzeci rok, ile byśmy zarobili do dnia złożenia naszego pozwu. To jest kwota naszej szkody. Nikt niestety tu nie może powiedzieć, że do szkody nie doszło i wtedy indywidualnie poszczególne osoby sądzimy z kodeksu cywilnego o odszkodowanie indywidualne za ich decyzję, że nie przyznali, a nie mieli prawa przetwarzać danych osobowych. Tutaj przeważnie podajemy do sądu osoby, które nie były przedstawicielem pracodawcy w takiej komisji i wszystkie osoby, które nielegalnie przekazały nasze dane osobowe innym administratorem danych osobowych. Aby wesprzeć nasz wniosek zarówno we wszystkich tych ścieżkach, bo wszystkie trzy mogą się odbywać niezależnie z różnymi wynikami, jedna nie wynika od drugiego, to pamiętamy, żeby sobie ściągnąć rejestr czynności przetwarzania. W rejestrze czynności przetwarzania przede wszystkim są procesy i są cele przetwarzania oraz odbiorcy danych. W tym momencie w takiej komisji muszą odbiorcy danych muszą być wskazane te organizacje związkowe, ponieważ nie są ustawowymi administratorami, którym przekazujemy dane, jak na przykład ZUS, policja, sąd. Wszyscy są odbiorcami danych, które muszą być uzgodnione. Kolejnym dokumentem jest ich indywidualne upoważnienie. Każdy członek takiej komisji musi mieć upoważnienie. I teraz jeśli mamy rejestr czynności przetwarzania firmy, to bardzo cel przetwarzania ich musi się zgadzać z rejestrem czynności przetwarzania. Musi być pod celem celu głównego, czyli porównujemy zestaw tabelek, no i sprawdzamy, jakie dane i kogo dotyczyły mogli przetwarzać. Co najważniejsze, upoważnienia mogą być różne i każdy z tych członków ma swoje inne. Natomiast najważniejsze, co nas interesuje, to są upoważnienia osób, które są przedstawicielem związków zawodowych. Jeśli nie posiadają takiego upoważnienia, to zgodnie z artykułem sto siódmym przetwarzali w sposób nieuprawniony. Więc nawet jeżeli im się dadzą, porównujemy ich cele przetwarzania z misją, jaką mieli w tej komisji. Co istotne, to należy teraz wytłumaczyć, kto to jest administrator, kto to jest procesor, a kto to jest inny administrator. Musimy pamiętać, że to są nasze dane osobowe. My je przekazujemy administratorowi. Jest to na przykład informacja o naszej podwyżce, przełożony podpisał i tam są danymi osobowymi jest nasze imię i nazwisko, oczywiście jakieś dane kontaktowe, ale przede wszystkim nasze upoważnienie. W szczególności sprzyja nam sytuacja, kiedy w regulaminie pracy jest zapisane, że pensja jest poufna, co jeszcze dodaje potęgi naszemu tutaj zgłoszeniu. No i teraz pamiętajmy, że powierzenie danych to jest podmiotom przetwarzającym i procesorom podprzetwarzającym, czyli ma się z nimi zawartą umowę powierzenia. Natomiast związek zawodowy jako osobny administrator, jedyną sposobem ujawnienia danych jest to odbiorca. Przekazujemy mu te dane, ale tak naprawdę ustawa o związkach zawodowych nie pozwala przekazać tych danych, bo oni nie mają takich uprawnień do działalności związkowej, nie jest im potrzebny nasz wniosek o awans. Żaden przepis wewnętrzny, regulamin nie pozwala na to przekazanie, więc jedyny sposób ujawnienia danych przez pracodawcę, związkom zawodowym czy administratorowi jest nasze pisemne upoważnienie, czyli nasza zgoda. Za pomocą zgody związek zawodowy zgłasza się, że ma zgodę i wtedy administrator może przekazać. Drugą wersją jest taką, że my możemy osobiście im przekazać te dane i wtedy oni są administratorem naszych danych. Jeżeli nie należymy do organizacji związkowej i nie przekazaliśmy tych informacji, to niestety nie można im w żaden sposób przekazać, ponieważ nie ma podstawy prawnej. W przypadku takiej komisji musimy też pamiętać, że administrator danych, czyli nasz pracodawca, musi przeprowadzić test balansu lub test równowagi. Wyglądają różnie, są bardzo rozbudowanymi testami. Najważniejsze jest to, że tutaj chyba najbardziej skrócona wersja testu równowagi, często zwanym testem balansu.
Zawsze zawiera kontekst, czyli musi określić przedmiot, czyli w jaki sposób na przykład będzie przekazywanie naszych danych osobowych w ramach podwyżki do prac w komisji i tak dalej. Krótka analiza, czyli opis tego przetwarzania, o co tutaj chodzi, kto co robi, jak to robimy, jaka retencja danych i takie wszystkie dane i wynik skróconego testu balansu. Ten wynik musi udowodnić proces myślowy, w którym administrator, czyli firma, stwierdza, że jej prawnie uzasadniony interes przeważa nad, nad pra-, prawami i wolnościami osoby, której dane przetwarza. No, szczerze powiedziawszy, jest to jakieś wybrnięcie z tego typu przekazywania, jednak życzę powodzenia temu, kto tutaj uzasadni wynik, że to przeważa nad naszymi prawami wolnościowymi, jeżeli nie jesteśmy członkiem związku zawodowego. Praktycznie nie ma szans na coś takiego, bo w ten sposób testem balansu każdy by sobie gwarantował, że może przekazywać dane komu chce, sprzedawać nasze bazy danych, bo on uważa, że ma prawnie uzasadniony interes. Tutaj przeważnie tego testu się nie przechodzi. Jeżeli ten test przeszedł i zaakceptował go inspektor ochrony danych, to pamiętajmy, że jemu też możemy wytoczyć proces z kodeksu cywilnego za nieprzestrzeganie właśnie RODO, bo on uwiarygodnił, że to przetwarzanie jest zgodnie z prawem i musi ponosić za to odpowiedzialność. Pamiętamy o tym, że w tym momencie JODA też odpowiada. Dlatego ważny jest taki skrócony test. Tak samo dotyczy to, jeżeli jesteśmy członkiem innego związku zawodowego. Ogólnie wprowadzenie RODO w życie od dwa tysiące osiemnastego roku spowodowało, że komisje, które decydowały o naszych podwyżkach, a, a w skład tych komisji wchodziły związki zawodowe, no mocno straciły rację bytu, jeżeli nie ma tam naszej indywidualnej zgody. Po prostu nie ma naszej zgody, to mamy prawo dochodzić swoich praw i wolności. W tym momencie zarzut, właściwie proceder, że nie należysz do związku, to podwyżki nie dostaniesz, w tym momencie działa na niekorzyść związków zawodowych. Pamiętajmy, że jako administratorzy wszyscy muszą udowodnić, że przetwarzali RODO w zgodzie z tym rozporządzeniem i to po ich stronie leży. Jeśli podajemy kodeks, kogoś z kodeksu cywilnego, to musimy wykazać szkodę finansową i my ją wykazujemy, tak? Nie dostaliśmy podwyżki. Rok od posiedzenia komisji nie dostaliśmy tej podwyżki i możemy tutaj to wykazywać. I co najważniejsze, trzeba o tym pamiętać, że roszczenia finansowe w stosunku do pracodawcy przedawniają się po trzech latach, natomiast roszczenia rodowskie przedawniają się po sześciu latach i trzeba o tym pamiętać, że wszyscy, którzy brali w tym udział, przez sześć lat mogą odpowiadać. I to jest właśnie zaleta zdobycia pieniędzy z RODO, jeżeli przez te wszystkie lata tłamszono nas w komisji i blokowano nasze podwyżki, a przełożony pisał, że się nam należy.